Już wkrótce państwo polskie zamieni się w państwo prewencyjne. To zrobią politycy z państwem polskim. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza z Człuchowa. Na czym ta prewencja miałaby polegać w Polsce? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówi, że jesienią i zimą wszystko się zmieni w Polsce, że ta jesień będzie zupełnie inna niż poprzednie jesienie, jesienie, tak? No wiadomo, no każdy dzień jest zupełnie inny niż dzień poprzedni, czy rok temu, czy dwa lata temu, ale nie chodzi tutaj o pogodę, nie chodzi tutaj o sytuację, tak, która po prostu będzie mieć miejsce, tylko chodzi o całą praktycznie sytuację, która będzie w Polsce, a nawet swego rodzaju, można powiedzieć, ustrój państwa polskiego, chociaż prawnie nie musi to w żaden sposób być zmienione. I tutaj jasnowidz mówi w ten sposób: państwo polskie zmieni się w państwo prewencyjne, gdzie będzie mnóstwo nakazów, zakazów, działań praktycznie, które będą miały na celu nas e, ustrzec przed wystąpieniem kolejnej praktycznie zarazy, kolejnej pandemii. Oczywiście no, nikt nie podważa kwestii koronawirusa. Koronawirus istnieje, tak, trzeba się dostosować do przepisów takie jak rządzący na nas nakładają, tak, czy minister zdrowia, czy odpowiednie służby. Ja absolutnie tego nie podważam, tak, no tutaj jeżeli trzeba nosić maseczki w aptekach, to trzeba je nosić, jeżeli trzeba nosić maseczki w placówkach medycznych, to trzeba je nosić, jak będą inne rozporządzenia, no to trzeba się do nich dostosować. Natomiast tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że jesienią mogą się nałożyć kilka tak naprawdę tutaj zaraz, a więc z jednej strony COVID, z drugiej strony małpia ospa. Ostatnio jasnowidz Jackowski wypowiadał się na temat tego, że ma pewne obawy, czuje się zaniepokojony tym, co się dzieje, jeśli chodzi o Indię. Tam stwierdzono grypę pomidorową tak zwaną, która dotyka głównie dzieci, ale obawy są, czy po prostu ta grypa wkrótce nie przeniesie się na dorosłych ludzi, no i też nie przeniesie się do kolejnych państw, do kolejnych krajów. No i według jasnowidza Jackowskiego politycy w Polsce rządzący zrobią mnóstwo zakazów, tak, nakazów i to będzie wszystko podyktowane przed tym, żeby nie nastąpiła duża fala osób zakażonych, tak, na te właśnie zarazy, tak. No oczywiście, no, tylko tutaj będzie inna sytuacja, bo tu będzie prewencyjny, jeszcze nie wystąpi ta duża, tak duża liczba osób zakażonych, a już po prostu rządzący w to będą robić. No oczywiście Takie zakazy już miały miejsce wcześniej. Tylko jaka jest różnica? Różnica jest taka, że wcześniej było tak, że zwiększała się liczba osób zakażonych i wtedy politycy podejmowali decyzje, a praktycznie teraz będzie zupełnie inna sytuacja, tak? Znaczy tak to prognozuje Jasnowidz Jackowski, że wcale tutaj tak te statystyki nie będą aż tak duże, chociaż ja nie mówię tutaj jakie będą to liczby, tak? One mogą być duże, nawet jakby było to dziesięć osób zakażonych, ale jakby te nakazy, zakazy nie będą adekwatne do e, sytuacji, która będzie mieć miejsce w gospodarce, a politycy będą to robić jakby tłumacząc się tym, że właśnie tutaj prewencyjnie, także oni chcą uniknąć najgorszej sytuacji, żeby po prostu było bardzo duża liczba osób zakażonych. No i to na, na dwoje babka wróżyła, tak, bo pytanie, czy rzeczywiście przyklasnąć politykom, czy po prostu ich skrytykować, tak? Często krytykujemy polityków, że na przykład działają zbyt późno, opieszale. Pytanie, czy to byłaby dobra decyzja, gdyby na przykład podjęli decyzję w, w, w porę, żeby na przykład potem nie były szpitale czy służba zdrowia sparaliżowana. No ciężko jest powiedzieć. Z drugiej strony, jak mamy COVID, mamy też szczepionki, wiemy mniej więcej jak to leczyć, tak? No w sensie nie my, tylko lekarze, więc no chyba, że po prostu rzeczywiście pojawiłyby się nowe odmiany, mutacje, czy koronawirusa, czy omikrona i tak dalej, no to byłaby zupełnie inna sytuacja. I ja mówię cały czas, ja sam się szczepiłem, nie podważam kwestii koronawirusa, koronawirus istnieje, jest bardzo niebezpieczny, trzeba się dostosować do tych wytycznych. Tylko my, tak było na przykład wcześniej, tak, my możemy zobaczyć jakby zgodnie z tą wizją przepowiednią, że na przykład wcześniej, jak zwiększała się ta liczba osób zakażonych, to rząd podejmował kolejne kroki systematycznie. A teraz możemy zobaczyć, że pomimo tego, że nie zwiększa się ta liczba osób zakażonych, a już na przykład rząd podejmuje, czy zaci- za- zaciąga właśnie ten ręczny, zaciąga ten hamulec. No i tak to właśnie tutaj zapowiada Jasnowidz Jackowski i Jasnowidz mówi w ten sposób: Polska zmieni się w państwo prewencyjne. Prewencyjne, no my Polacy oczywiście jak słyszymy jakiś zakaz, nakaz albo działanie prewencyjne, to no aż się nam po prostu lampka w głowie zapala. Strasznie tego nienawidzimy, tak? Jest to po prostu rzecz, e, która e, no od razu nam jeszcze się budzi to takie czasy rodem z P R L-u, tak jak było coś zakazane, to Polacy e, no, robili wszystko, żeby tutaj udowodnić władzy, że oni, że oni są bardziej, e, bardziej po prostu zaradni. Ja pamiętam, jak była ta kwestia jeszcze teraz z tym kowidem, tak, a więc był zakaz na przykład tutaj wylotów z Polski, czy zakaz tam lotów do jakichś krajów Indii i tak dalej, jak był ten, gdzie była największa ta liczba osób zakażonych na koronawirusa, a, i tutaj były, samoloty były uziemione, nie latały, no to pojawili się Polacy, którzy po prostu podróżowali z innych lotnisk, tak, a więc z Frankfurtu, z Niemczech, czy po prostu z innych krajów, a więc wyjeżdżali do Niemiec i stamtąd po prostu odlatywali do tych państw, tak?
No wiadomo, tutaj zaradność Polaków jest e, znana. Natomiast no właśnie, prewencyjność, pytanie jeśli chodzi o kwestię prewencji, czy to, e, bo to, to, to też będzie mieć skutek, jeśli chodzi o gospodarkę, tak? No pytanie, co tak naprawdę kryje się pod tym słowem prewencja, tak? No, no zobaczmy na przykład, jak mamy, załóżmy, że jesienią i zimą byłoby po kilka tysięcy osób zakażonych koronawirusem każdego dnia, a na przykład rządzący by wprowadzili zakaz zbierania się osób powyżej pięciu osób, tak? Zbiorowisk. Tak to było w przypadku, kiedy był ten największy, największa liczba osób zakażonych koronawirusem. No, mogło to by być kontrowersyjne, tak? No bo wcześniej na przykład taki zakaz miał miejsce, ale w przypadku jak było bardzo duża liczba osób zakażonych, tak? Natomiast no, na przykład politycy mogą to wprowadzić, bo oni powiedzą, no wprowadzamy to, bo nie chcemy, żeby dzisiaj jest cztery tysiące każdego dnia, żeby nie, nie było po prostu potem dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy osób zakażonych. A pytanie, czy rzeczywiście to się za tym kryje, tak? Czy po prostu politycy podejmują takie decyzje w, w trosce o społeczeństwo, czy tak naprawdę po to, żeby tutaj mieć kontrolę nad społeczeństwem, tak? Trzymać w garści społeczeństwo. No tak jak mówię, trzeba się dostosować do tych przepisów, do tych zasad, które będą wprowadzane, nikt tego nie podważa. Natomiast no zobaczymy, że po prostu tutaj według jasnowidza Jackowskiego jesień, zima, państwo tutaj tak wszystko będzie robione prewencyjnie, tak to nazywa jasnowidz Jackowski, wszystko będzie tutaj robione prewencyjnie. Ja powiem w ten sposób, prewencja w sensie yy, przewidywalności rządu, nie przepowiedni, ale przewidywalności rządu, to ja absolutnie jestem za, tak? Czyli na przykład rząd już teraz kupuje łóżka, bo obawia się szpitalne, bo obawia się na przykład, że będzie większa liczba osób zakażonych. Rząd na przykład już teraz robi jakieś zapasy leków i tak dalej. Tego mi najbardziej brakuje właśnie, jeśli chodzi o przewidywalność rządu, a nie reagowanie wtedy po prostu, kiedy ma miejsce kompletna katastrofa. Na przykład Odry świetnie to pokazał, tak, że na przykład mieliśmy tutaj rybaków, wędkarzy, którzy już widzieli, że Odra jest skażona pod koniec lipca, dwudziestego piątego, szóstego lipca, dwudziestego pierwszego lipca. No i jeszcze byłbym w stanie zrozumieć lata dziewięćdziesiąte, tak, ale dzisiaj przecież ci wszyscy ludzie mają telefony komórkowe, robili zdjęcia, filmy i politycy lokalni, radni po prostu pokazywali to wszystko, tak, i nikt nie reagował. Oczywiście śnięte ryby zawsze miały miejsce, będą mieć miejsce, natomiast nie na tak dużą skalę. I to jest przerażające. Gdyby to były lata dziewięćdziesiąte, no to można by powiedzieć, no tak, ale nikt tego nie udowodnił, ktoś tam powiedział, że widział śnięte ryby, tak, musieliby przyjechać, sfotografować to, skamerować, odpowiednia ekipa i to. No ale przecież dzisiaj to wszystko jest bardzo łatwe, tak, są media społecznościowe, bardzo jest to łatwo dokumentować.
No więc w sensie przewidywalności, gdyby rząd przewidywał, to ja jestem jak najbardziej, tak? Natomiast no, rząd bardzo często działa po fakcie, tak? Po prostu po fakcie. No, zobaczmy sobie na przykład, ile tutaj rząd podjął decyzji, chociażby kopalnia Turów, tak? Gdyby rząd wcześniej dogadał się ze stroną czeską, nie musiałaby Polska płacić odszkodowania, tak, do e, stronie czeskiej, tam po prostu ile było, milion euro, no już ta sprawa została załatwiona, no ale sam fakt, tak, e, można było to już wcześniej załatwić. E, tak samo na przykład teraz jest kwestia gazoportu, budowy w Świnoujściu, e, ponoć po prostu strona niemiecka to ma w jakiś sposób blokować. Natomiast sam fakt, tak, dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości teraz dopiero decyduje się na budowę gazoportu? Przecież tam jest cała infrastruktura, budowę tego gazoportu można było rozpocząć wcześniej. No a wiadomo, no bo Rosja zaatakowała Ukrainę, nie kupujemy gazu od Rosji, no to trzeba po prostu budować gazoport. No tylko pytanie, dlaczego po takiej decyzji na litość boską nie podjęto wcześniej? Przecież to jest kwestia strategiczna, jeśli chodzi o państwo polskie. Gdyby taki gazoport został wybudowany za tej władzy czy innej, po prostu on by się nic nie stało, tak? Mógłby on stać, nawet mógłby być tam stać pusty jako budynek, a na przykład w momencie sytuacji kryzysowej mógłby zostać napełniony. Czyli teraz nawet gdybyśmy kupili dostawy gazu zwiększone, to i tak nie mamy po prostu gdzie skomasować te dostawy, bo nie ma po prostu fizycznie budynku, nie ma po prostu tego gazoportu, tak? No bo jest tam jeden tylko gazoport Świnoujścia, jest tam infrastruktura, jest tylko kwestia yy, tak do budowania drugiego. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!